Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy coś naprawdę specjalnego, bo przed Wami zupełnie nowa Honda C R V na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. To już szósta generacja tego bestsellerowego S U V-a i powiem Wam szczerze, Honda znowu podniosła poprzeczkę. Samochód wygląda teraz jeszcze bardziej nowocześnie, jest większy, wygodniejszy i naszpikowany technologią, o której jeszcze rok temu mogliśmy tylko pomarzyć. Jeśli zastanawiacie się nad zmianą auta w segmencie kompaktowych S U V-ów, to koniecznie obejrzyjcie ten materiał do końca. Zacznijmy od wyglądu. Nowa C R V jest dłuższa o prawie siedem centymetrów i szersza o jeden centymetr w porównaniu do poprzednika, co od razu widać w proporcjach. Przód z ogromnym grillem i wąskimi, agresywnymi reflektorami L E D wygląda naprawdę drapieżnie, a linia boczna stała się bardziej muskularna. Tył też się zmienił, nowe lampy połączone są listwą L E D na całej szerokości klapy, co wieczorem prezentuje się obłędnie. Dostępne są felgi nawet do dwudziestu cali, a w wersji Touring mamy dwukolorowe nadwozie z czarnym dachem, które robi ogromne wrażenie. W środku to już zupełnie inny poziom. Deska rozdzielcza jest teraz minimalistyczna, ale bardzo elegancka. Mamy tu dziewięciocalowy ekran multimedialny umieszczony wysoko i cyfrowe zegary na dziesięć i dwie dziesiąte cala. Materiały są świetne, miękkie plastiki, alcantara, a w wyższych wersjach nawet prawdziwe drewno. Fotele są niesamowicie wygodne, a miejsca z tyłu przybyło tak dużo, że nawet wysocy pasażerowie nie będą narzekać. Bagażnik w wersji spalinowej ma teraz pięćset osiemdziesiąt jeden litrów, a po złożeniu siedzeń aż dwa tysiące sto sześćdziesiąt sześć litrów. W hybrydzie jest trochę mniej, ale nadal ponad sześćset litrów na co dzień to rewelacyjny wynik. A teraz wisienka na torcie: napędy. Podstawowa wersja ma pierwszy maja turbo z nową skrzynią C V T i stu dziewięćdziesięcioma trzema końmi mechanicznymi, ale prawdziwa rewolucja dzieje się w hybrydzie E H E V. Tutaj Honda poszła w zupełnie nowym kierunku, dwa silniki elektryczne i dwulitrowy benzynowiec pracują teraz w układzie szeregowo-równoległym, co daje dwieście cztery konie i moment obrotowy trzysta trzydzieści pięć nanometrów, przyspieszenie do setki poniżej ośmiu sekund, a średnie spalanie w cyklu mieszanym około pięć, pięć myślnik sześć litrów, to są wyniki, które zawstydzają konkurencję. Do tego zupełnie nowy tryb jazdy Snow i Trail, które naprawdę działają w trudnym terenie. Technologia też poszła mocno do przodu. Mamy teraz najnowszy pakiet Honda Sensing trzysta sześćdziesiąt z kamerami trzysta sześćdziesiąt stopni, nowym systemem zapobiegania kolizjom czołowym, który rozpoznaje nawet motocyklistów, i adaptacyjnym tempomatem z funkcją jazdy w korku działającą do całkowitego zatrzymania.
W środku jest bezprzewodowe Apple CarPlay i Android Auto, ładowarka indukcyjna piętnaście W, head-up display i audio Bose z dwunastoma głośnikami w topowej wersji. Ceny startują od około stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych za podstawową wersję Elegance, a topowa hybryda Touring to mniej więcej dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. Czy to dużo? W porównaniu do Toyoty R A V cztery, Hyundai'a Tucsona czy nowego Nissana X-Traila wcale nie. Dostajemy tu japońską niezawodność, świetne wykończenie i napęd, który naprawdę potrafi jeździć na prądzie większość czasu w mieście. Podsumowując, nowa Honda C R V dwa tysiące dwadzieścia sześć to jeden z najbardziej dopracowanych i uniwersalnych S U V-ów na rynku. Wygląda świetnie, jeździ rewelacyjnie, jest praktyczna i rozsądnie wyceniona. Jeśli szukacie rodzinnego auta, które nie nudzi się po roku, to właśnie je znaleźliście. Jeśli film się podobał, zostawcie łapkę.